Jakie objawy daje chora wątroba? Wątroba to bardzo ważny organ, którego funkcje, zadania są bardzo szerokie. I dzisiaj jakie objawy pojawiają się, kiedy ta wątroba zaczyna działać w sposób nieprawidłowy, kiedy zaczynamy mieć z nią jakieś problemy. Zacznijmy od bólu z prawej strony pod żebrami. Oczywiście wątroba nie ma unerwienia czuciowego i sama nie jest w stanie nas informować, że coś się dzieje nie tak, ale na przykład wątroba, która ma problemy z sobą i się powiększa, wtedy naciskając na błony włókniste dookoła niej, to już może wywołać bardzo duży ból. I to już jest oznaka, że coś z tą wątrobą się dzieje i musimy się tym zainteresować. Prawa strona pod żebrami z dołu. Kolejna rzecz to zmiana zabarwienia moczu na kolor ciemny, nawet krwisty. I o ile tak normalnie ten mocz powinien być jasny, słomkowy, to w przypadku, kiedy pojawiają się problemy z wątrobą, kiedy ten mocz już nie jest tak oczyszczany jak trzeba, niestety jego kolor się może zmienić. Kolejną rzeczą jest zażółcenie się gałek ocznych skóry, czyli coś, co wynika z barwnika, który powstaje w wątrobie, czyli bilirubiny, która po dostaniu się do krwi zaczyna powodować, że nasze gałki oczne, później skóra zaczyna być żółta, czyli coś, co powszechnie często nazywamy żółtaczką, a oznacza ni mniej, ni więcej, że z wątrobą dzieje się coś złego i ta bilirubina, która powoduje, że zaczynamy być żółci, najczęściej zaczyna się od tutaj od kącików w oczach, takie żółte zabarwienie. Później to postępuje, mamy całe zażółcone gałki oczne, później również ta nasza skóra zaczyna być żółta i to niestety oznaka, że ta nasza wątroba ma problemy. I to jest chyba jeden z tych najsłynniejszych, najbardziej znanych objawów i niestety też bardzo często go pomijamy. Następnie mamy świąd skóry. Na początku swędzą dłonie, stopy, zwłaszcza kiedy na przykład się położymy, kiedy na przykład się czymś przykryjemy i zaczyna być cieplej. Chcemy to drapać, później to drapanie, ten świąd może się wręcz rozszerzyć, ale zaczyna się właśnie najczęściej od dłoni oraz stóp. Więc kiedy takie coś się pojawi i często na przykład jest powiązane z innymi dzisiejszymi wymienionymi objawami, musimy się zainteresować naszą wątrobą. Ale oczywiście nie tylko. Kolejna rzecz to przewlekłe zmęczenie, gorsze samopoczucie, chociaż te objawy są na tyle szerokie, ponieważ to przewlekłe zmęczenie, gorsze samopoczucie pojawia się naprawdę w przypadku wielu problemów z naszym ciałem, to jednak nie bagatelizujemy, nie zrzucamy tego na przykład na przepracowanie, czy też zbyt dużo nauki, tylko idziemy na badania, ponieważ to może być niekoniecznie wątroba, ale to już oznaka problemów. Następnie mamy obrzęki, na przykład wokół kostek. Najczęściej początkowo tylko na przykład rano albo wieczorem.
Wynika to z tego, że te zaburzone procesy syntezy przez wątrobę albuminy powodują, że ta albumina, która jest odpowiedzialna za prawidłowy rozkład płynów w organizmie, występuje na przykład w niewystarczającej ilości i zaczynają pojawiać się obrzęki. Czyli to, że wątroba nie spełnia jednej ze swoich funkcji i nie syntezuje jednego z tych składników, który jest potrzebny naszemu organizmowi, po prostu daje sobą znać, że pojawiają się obrzęki. Następnie mamy siniaki, a raczej o wiele szybsze tworzenie się siniaków. Nawet nie musi dojść do jakiegoś uderzenia, wystarczy mocniejsze dotknięcie i wtedy zaczynają pojawiać się przekrwienia, siniaki. Oczywiście, co ma wątroba do siniaków? Bardzo dużo. Bardzo dużo. Wynika to z tego, że wątroba między innymi wśród wielu zadań syntezuje białka odpowiedzialne za krzepnięcie krwi. I kiedy ilość tych białek jest nieodpowiednia, co wynika między innymi właśnie głównie z wątroby, to wtedy bardzo łatwo powstają siniaki. I o ile najczęściej te siniaki powstają, kiedy naprawdę się mocno uderzymy, to w przypadku tych problemów z wątrobą te siniaki mogą pojawiać się o wiele szybciej. Naprawdę tutaj wystarczy lekkie przytrzymanie, troszkę mocniejsze naciśnięcie na naszą skórę i niestety już powoduje to, że dochodzi do sinienia, że pojawiają się siniaki. Kolejna rzecz wynika z tego, że wątroba również wpływa na hormony w naszym ciele, czyli powiększone gruczoły piersiowe. U mężczyzn jest to ginekomastia i tutaj może się to pojawiać, kiedy ta wątroba nie działa w sposób prawidłowy. Poja-, po-, powiększają się gruczoły piersiowe, do tego może dojść do wypadania włosów na przykład spod pach, w sferach, w miejscach intymnych i to może właśnie wynikać, może to być objaw chorej wątroby. Następnie mamy problemy ze snem, z koncentracją, z nauką. Możemy nawet zacząć bełkotliwie mówić. Wynika to z tego, że nieprawidłowo działająca wątroba nie oczyszcza już tak jak trzeba organizmu i zwiększa się ilość toksyn, które w bardzo negatywny sposób wpływają na pracę naszego mózgu, na sam mózg. A ponieważ sam mózg zaczyna gorzej działać, zaczynają się problemy z działalnością, działaniem naszego mózgu, wówczas oczywiście zauważamy, że coś jest nie tak, że nie potrafimy się skoncentrować, że nie potrafimy się tak szybko nauczyć czegoś jak dotychczas. Pojawiają się problemy z pamięcią, cała masa innych rzeczy, które są objawem tego, że nasz mózg nie działa w sposób prawidłowy i tutaj powodem tego może być oczywiście nieprawidłowa i powodem tego może być oczywiście wątroba. Następnie mamy wymioty, nudności, utratę apetytu.
Ponieważ wątroba ma bardzo dużo do powiedzenia, jeśli chodzi o nasz układ pokarmowy, to kiedy przestaje w sposób prawidłowy działać, niestety również nasz układ pokarmowy nie działa tak jak trzeba. Zaczynają się pojawiać problemy związane właśnie z apetytem. Możemy bardzo szybko tracić wagę, ale też mogą być sytuacje odwrotne. Mogą pojawiać się wymioty, nudności. Nasz układ pokarmowy nie jest w stanie w sposób prawidłowy działać. I to wszystko może wynikać z problemów z wątrobą. Podsumowując, należy stwierdzić, że wątroba z tego powodu, że jej zakres działania jest bardzo szeroki, może wpływać naprawdę na wiele rzeczy. I naprawdę niedużo osób pamięta o tym, że duża podatność na tworzenie się siniaków, czy też na przykład zmiana koloru moczu może świadczyć o problemach z wątrobą. I o ile żółtaczka, ból z prawej strony, tutaj pod żebrami, to takie oznaki, które raczej odczytujemy jako problemy z wątrobą, to dużo tych pozostałych rzeczy nie wiążemy z problemami z wątrobą. Oczywiście, kiedy pojawiają się takie problemy, kiedy zauważamy, że coś się dzieje niewłaściwego, to no, idziemy do specjalisty, robimy odpowiednie badania, robimy badania krwi i tutaj najczęściej w bardzo łatwy sposób wykryć, że z tą wątrobą pojawiają się problemy, ponieważ badania krwi najczęściej zawierają w dużej liczbie również elementy, które pokażą nam, czy ta nasza wątroba działa w sposób prawidłowy. Więc idziemy do specjalisty, idziemy na badania i powinniśmy wiedzieć, czy z naszą wątrobą jest wszystko w porządku, czy po prostu te objawy, jakie zaobserwowaliśmy, świadczą o innych problemach, ponieważ takie objawy nie biorą się znikąd. Najwyżej idziemy do innego specjalisty i powtarzamy badania, żeby się po prostu upewnić. Pamiętajmy, że wątroba bardzo często przez długi czas nie daje objawów, nie daje takich większych objawów i niestety może to oznaczać, że pójdziemy do tego specjalisty, czy też zainteresujemy się naszą wątrobą, kiedy już jest z nią troszkę gorzej. Dlatego dbajmy o naszą wątrobę już wcześniej. O tym, jak dbać o wątrobę, materiał będzie niedługo, najprawdopodobniej w piątek, więc zapraszam. Materiał już o diecie wątrobowej jest na kanale. Pamiętajmy, że wątroba niestety tak często niedoceniana jest jednym z tych najważniejszych organów, bez którego nie możemy w sposób prawidłowy funkcjonować. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.